Przepracujmy na nowo jednometrowy apartament w Nowym Jorku. Mały Jan spędził dziesięć lat ciężko pracując jako murarz i w końcu uzbierał wystarczająco pieniędzy, by kupić własny dom. Jednak gdy, gdy to zobaczył, był tak zszokowany, że upadł na ziemię, ponieważ całkowity wymiar długości i szerokości domu był mniejszy niż dwa metry kwadratowe, co czyniło go ekstremalnie małym. Nawet zbyt mały, by wygodnie hodować kotka. Teraz wykorzystał całą swoją pomysłowość, aby przeprojektować przestrzeń. Twórczo zwiększył powierzchnię, mocując wypożyczony metr kwadratowy do jednej ze ścian. Zbudował okrągłą ramę ze stalowego kwadratu ocynkowanego, wzmacniając ją poziomymi i pionowymi spawami. Poniżej użył słupków jako wsparcia, mocując je solidnie do ściany. Następnie pokrył to warstwą ekologicznej litej deski, czyniąc go mocnym i trwałym. Na górze umieścił miękki składany materac, który może służyć jako łóżko, wystarczająco duży dla niego i jego dziewczyny. Dziewczyna. To łóżko można też schować, gdy nie jest potrzebne. Dodatkowo zrobił miejsce do przechowywania pod łóżkiem, idealne na duże walizki i sprytnie ukryte pokrywą. Pokrywa. Przekształcił inną przestrzeń w szafę. Tylny panel został otwarty, aby umożliwić dostęp naturalnego światła, wykorzystując przestrzeń nad nim jako schowek na pościel poza sezonem. Dodał też trzy dodatkowe duże pojemniki, by przechowywać przekąski, różne drobiazgi, bieliznę oraz przedmioty z prywatnej kolekcji. Pod wszystkim zainstalował drążek na ubrania, odpowiedni do wieszania zarówno długich, jak i krótkich ubrań. Ta szyna może również pełnić funkcję drążka do zasłon, zapewniając prywatność w razie potrzeby. Mały Janek wyłożył płytkami najdalszą ścianę pomieszczenia i zamontował sto milimetrową grzałkę łazienkową pod sufitem, a na ścianie umieścił słuchawkę prysznicową i wbudował zbiornik wody toaletowej w inną ścianę, wybierając wiszącą toaletę. To ustawienie eliminuje potrzebę korzystania z publicznych toalet, pozwalając mu wracać do domu po pracy i relaksować się z sercem. Wana. Zamontował też szklane drzwi oddzielające strefę mokrą od suchej. Na zewnętrznej ścianie zawiesił ekran projekcyjny, by cieszyć się różnorodnymi dramami koreańskimi i amerykańskimi. The w kącie przy wejściu zrobił składaną i zamontował gniazdko, dzięki czemu nigdy nie musi martwić się o ładowanie telefonu. Ten kąt może również służyć jako miejsce pracy, gdzie można postawić komputer. Tutaj mały Janek ciężko pracuje, marząc o tym, by kiedyś mieć dom dwa razy większy. Tak przekształcił swoją małą przestrzeń, zwaną czule pokojem trumny, w miejsce, gdzie mogą kształtować się wielkie marzenia.